Hej widzowie, skończyłem trzecią rundę turnieju w Pradze. Moją przeciwniczką była Lucja Rybaczkowa, Czech. No i zobaczmy, jak to, jak to wszystko przebie- przebiegało. Więc tak, poszło E cztery. Bo tak ostatnio gram dość często. I teraz na ten wariant E sześć ostatnio miałem takie średnie wyniki, tak bardzo często dostaję takie dziwne pozycje, których jeszcze nie, nie rozumiałem niedawno. Myślę, że coraz lepiej rozumiem. Ale tym razem po prostu nie chciałem ryzykować i wchodzić w takie pozycje, zagrałem sobie B trzy, bo kiedyś patrzyłem taki ruch B trzy, tak dawno temu już. No i tak mnie jakoś natknęło przy samej partii. Kompletnie nie przygotowywałem tego, bo mieliśmy na przygotowanie może jakieś pół godziny, bo kojarzenia były długo, znaczy były późno. I no niestety, no patrzyłem tylko na Caro-Kanna, bo tam Caro-Kanna grała najczęściej. Tego nie sprawdzałem. No Sycyla uznałem, że po prostu na żywioł. No i poszedł Sycyl. Po B trzy poszło D sześć. D sześć jest oczywistą ideą, żeby zagrać za chwilę D cztery i po prostu zamknąć mi tego gońca na B dwa. Znaczy E pięć, przepraszam. I zamknąć gońca na B dwa. Ja mogę grać D cztery, żeby to skontrować. No i w tym momencie po D sześć, jak nie zagram, jak zagram D cztery, no to może ustawić jeża. I właśnie tego nie chciałem, no bo uznałem, że jak gra E sześć tutaj, w tym, w tym momencie, to jeż jest jakby jedną z opcji, które czarny może chcieć zagrać. I skoro ja nie wiedziałem, co nagra tak na stałe, to w tym momencie grać już tego jeża z B trzy, grając D cztery, po prostu jakoś tak, no nie chciałem w ten sposób grać. I teraz ja kompletnie sobie zapomniałem, że są tutaj takie ruchy jak szach w tym momencie, chociaż to chyba po prostu przychodzi do tego, co było w partii. I zagrałem sobie po prostu goniec B dwa. W partii koń C sześć zagrałem teraz goniec B pięć. I tu, no nie wiem, może powinienem teraz zagrać D cztery, może to była jakaś tak lepsza kolejność, bo to, jak już gra koń C sześć, to takiego jeża bym chciał grać. Nie wiem, czy to jest obiektywnie lepsze. Ja najbardziej nie lubię tego jeża, jak ktoś gra tak, tak i jakoś tak w ten sposób sobie to wszystko trzyma. Jakoś po prostu nie czaję tych pozycji. Trzeba je po prostu przetrenować, tak mi się wydaje, tak dosyć dokładnie. Więc jak już poszło to koń C sześć, chyba jednak trzeba było grać to D cztery. Bo ja po koń C sześć sobie zagrałem tak, uznałem, a jak nie gra E pięć, to nie zagra E pięć. Mhm. E pięć? <laughs> Także tu mnie trochę porobiła na kolejność. Albo przynajmniej dała mi szansę, z której nie skorzystałem, żeby zagrać tu. No i zrobimy roszadę, bo co, co mi pozostało? W partii konie siedem, teraz zagrałem C trzy, no bo ja wiedziałem, że jakoś tak się tego gońca czasami wycofuje, jak koń już idzie tutaj zamiast tutaj i jakoś tak się gra. Później można przez jakieś A cztery i tak dalej, tak spokojnie sobie grać. Tylko że ja tak grać na razie jeszcze nie umiem. Ja po prostu za mało widziałem partii, tak mi się wydaje, żeby grać w ten sposób. No i tak po prostu tak uznałem, że, nie, że tak nie zagram. A szczególnie, że ja straciłbym wtedy ruch na, na to i na to, a ona straciła ruch jakby na to i na to. Więc ustawienie gońca tutaj powinno być ok, przy czym to B dwa goniec B, B trzy goniec B dwa nie jest takie, takie jak powinno być. Dlatego w partii C trzy, bo tak nie chciałem. I teraz poszło A sześć i po A sześć naprawdę nie wiedziałem. Już to samo myślałem, no dobra, no może zagram tak, tylko znowu myślałem, że tak. I teraz myślałem, no dobra, wyciągnąłem tego pionka, czy to jest fajne. I tak sobie to liczę, patrzę, tak. Kurde, nie byłem pewny. Bo z drugiej strony myślałem też o, o tym, żeby tak zagrać od razu, bo tu jest F pięć. A tutaj to F pięć w tym momencie Nie jest aż tak łatwe jak, jak wcześniej, bo jest tu jest, są jakieś przyciągi. Tu po prostu skoczek nie jest broniony i w tych wariantach czasami jest problem z tym. Tylko kompletnie nie, nie byłem w stanie się tego doliczyć, a uznałem, że no stracę dużo czasu, okaże się, że nie działa, nie liczę. A też wydawało mi się, że powinienem mieć szansę wygrać w takich spokojnych wariantach właśnie D cztery i tak dalej. Dlatego po prostu zbiłem na C sześć, żeby tego F pięć nie podstawić, bo, bo po tym tak realnie to F pięć było bardzo nieprzyjemne. I kompletnie nie wiedziałem, jak na to zareagować, bo po tym, po tym, ja nie wiem, czy ja bym się nie cofał na... A nie, przepraszam, tylko mówisz, że to jest słabe. Ja myślałem, że to jest lepsze. To jest dobre. Yy, komp chce grać D pięć. Ja tu liczyłem to. Ja liczyłem, że to jest jakieś mocne, ale tu jest koń G pięć w ogóle. Którego, którego w ogóle nie brałem pod uwagę. Koń jeden też dobre. I to, to co bym zagrał, też byłoby spoko. Wydawało mi się, że to jest kurde nieprzyjemne. Tak podczas partii. Że zbiję tutaj, tylko to racja, no król jest w centrum, nie ma rozwoju. Tego nie, nie, nie zrozumiałem tego po prostu. Spoko. Szczęście bezbolesna yy, lekcja. Ale żeby tego nie było, zbiłem na C sześć. Tak. Przy czym, zaraz, bo właśnie, bo komu mówi, że po tym jest tak, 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 no to D pięć mogłoby zagrać, bo pionek i tak jest do odbicia. I to już byłoby, mogłoby być bolesne. Szczególnie, że on, on podaje jakieś C cztery, E cztery, jakieś takie dziwne, dziwne rzeczy. To lepiej nie było wchodzić w coś takiego, tylko zagrać sobie tak, jak poszło w partii, czyli bicie na C sześć. Bicie, bicie D cztery. No i jak teraz pójdzie F pięć, no to już teraz mogę sobie po prostu chyba to zbić i jest dużo lepsza poza niż była wcześniej. Po tym F pięć. Chociaż komp mówi, że nie. Ale na szczęście tak nie zagrała, tylko zagrała G sześć. No i teraz tak. Ja, jak tylko zobaczyłem, że mogę wymienić hetmany, to myślę, nie przegram już tego, bo technicznie jestem dosyć dobry jak na swój poziom. Większy mam jeszcze problem w zrozumieniu niektórych ostrych pozycji. Więc to, myślałem, że po prostu po biciu na C pięć to jest taki trochę free roll, bo nie, prze, nie przewalę, a mogę wygrać. Przy czym no, wygrana to jest takie no, bardzo ciężka w takich pozycjach. Komp mówi, że D pięć. Ja w D pięć tak tylko zerknąłem, tak dosłownie parę sekund i uznałem D, D pięć, koń B osiem, tak typowo, goniec tutaj, roszada, później kiedyś F pięć. Nie wiem, chyba po prostu muszę się nauczyć grać w takiej pozycji, bo no jak mówię, ja, są pozycje, których jeszcze nie rozumiem. Nie powiem, które są dokładnie, czasami tylko tak, wiecie, jak wszystkie wypunktuję, to później jak ktoś będzie ze mną grał, to niestety będzie mógł wykorzystać, także po prostu są jeszcze takie pozycje, dlatego staram się jak najwięcej teraz różnych debiutów się uczyć, żeby można było właśnie żonglować pozycjami, ale akurat tej jeszcze nie czaję, to, to będzie do nauki na pewno po turnieju. Zamiast tego zbiłem, bo nie chciałem grać w ten sposób. Bicie, bicie i teraz też, komp mówi, żeby zostawić hetmany. Bo już sprawdziłem sobie tak mniej więcej kluczowe momenty przed tym, przed, yy, przed analizą.
A ja uznałem, nie no, bicie tutaj, tu będzie spoko, tak, tak i ten. I tutaj sobie zagram skoczek, co ja zagram skoczek tu. Z takim planem oczywistym. Przy czym niestety przeciwniczka zagrała bardzo dobrze, bo zagrała tak, tak, tak. I na to po prostu bicie, bicie, koniec E sześć. No i ta poza jest kompletnie remisowa. W sensie ona jest, przepraszam, jest kompletnie równa. Nie jest kompletnie remisowa, bo da się to grać jeszcze. Bo za chwilę pozycja będzie taka nierówna trochę pod względem struktury, ale będzie obiektywnie zero zero według, według kompa. Bo ja w tym momencie jestem w stanie przeforsować yy, zmianę struktury na taką, gdzie mam wolnego podpartego pionka, ale przeciwniczka ma bardzo mocne pionki tutaj i nie wiem za bardzo jak się przebić. Przy czym ten pionek też czasami nie jest siłą, tylko jak, znaczy powinien być siłą, jak, jak, ten, jak się nim zaopiekuje, a jak przestawi tego skoczka tak jak w partii to mm, przestawiła, teraz zamiast te, tego, co poszło w partii, czyli skoczek D sześć, poszłaby skoczek D cztery, to ten pionek nie jest taką siłą. On nigdy nie pójdzie, dopóki czegoś tu nie otworzę. Plan był taki, żeby grać tutaj wieża E jeden, bo do, do tego doszło. Tu po prostu tak przeleciałem te ruchy. Zagrałem to koń D pięć, poszło bicie, bicie, cofnąłem się skoczkiem, musiałem obronić. No i koń F pięć. I tu właśnie myślałem, że idzie z planem tu, ale też miałem nadzieję, że idzie z planem koń D sześć, bo koń D sześć jest pasywny i trochę po prostu daje mi możliwości grania w taki sposób bardziej agresywny. A po koń D cztery bym musiał trochę bardziej uważać. Myślałem, że też jest pewnie koło równej po tym, po koń D cztery, ale no kom mówi, że jest równa. Tam minus zero przecinek jeden podaje nawet, że czarny może być trochę. Teraz minus zero przecinek dwa. Ale poszło tak. W partii F trzy. F trzy zagrałem z ideą konie cztery po prostu. Bo po konie cztery, jak konie cztery będzie bicie, bicie, no nie wiem, załóżmy tak, konie cztery, bicie, bicie, to zobaczcie, że teraz ten pionek jest już dwa razy broniony. To już nie jest taki pionek, którego po B pięć tam trzeba uważać, jakieś B pięć, wiecie, kiedyś tam może jakieś A cztery, A pięć, A pięć, A cztery, B pięć i tak dalej, posłać wszystkie pionki. Jak jest z dwóch stron broniony, tam dużo większe pole manewru, jeżeli chodzi o obronę tego pionka i ewentualne przesta- przestanie bronić po jakimś biciu na F pięć czy coś. To bym chciał grać. To, to, to była pozycja, którą chciałbym dostać, dlatego zagrałem to F trzy. I też z drugiej strony, jak zagra F pięć, który jest najlepszym ruchem, i tak czułem, że może być najlepszy, bo taki fajny blok stawia y, po tym, po, po piątej linii, po czwartej linii, nie wiem jak to nazwać. Tak po prostu nie wiem jak przebić tych pionków. I też nie chciałem te, w ten sposób, żeby, żeby zostało. No ale niestety, no tak stanęło, jakoś trzeba było przebijać. Zagrałem wieża E jeden, wieża E osiem i teraz zagrałem na sztuczkę. Sztuczka polegała na tym, że udaję, że chcę się zdwoić. W sensie, nie tak, że udaję całkowicie, bo w niektórych wariantach chciałem się zdwoić, ale gram sobie wieża E dwa i w tym momencie to, co przeciwniczka powinna zrobić zamiast tego, co zagrała w partii, to zrobić dowolny ruch, który nic nie zmienia. Bo zagrała wieża E siedem, a wieża E siedem taktycznie wchodzi pod yy, jeden problem i w tym momencie możecie się zastanowić, jakie, jakie tu jest fajne uderzenie strategiczne. Jak ktoś chce sobie coś znaleźć fajnego, to to, to jest ten moment w tej partii, gdzie po prostu no, układ figur przeszkadza czarnym z jakiegoś powodu.
Dobra, to już y, mieliście czas, żeby zapauzować, pomyśleć. B cztery. I B cztery jest tyle fajne, że wiadomo, że bić nie można, bo jest C pięć i koniec partii. I jak skoczek odejdzie, jest D sześć. Jak zagra B sześć, to w tym momencie ten pionek jest bardzo słaby. I ja mogę sobie po prostu zbić, zbić i zagrać skoczek B trzy. I teraz jedyna sensowna obrona to jest, skocz-, to jest król B sześć. Przepraszam, nie, to jest skoczek B siedem, bo właśnie po król B sześć jest po prostu jakieś wieża B dwa, wieża B jeden i ten skoczek może później przejść sobie na C sześć. A król nie może za bardzo... Chyba wieża... Ja bym zagrał chyba wieża B dwa. Dlatego, żeby tego pionka dalej bronić. Chociaż po wieża B jeden niby też go broni, bo potem jest coś takiego, ale no... Chyba bym zagrał to wieża B dwa, tak mi się wydaje. Mniejsza o to, król B sześć był po prostu słaby. I koń tutaj stoi słabo, no ale z drugiej strony mój skoczek teraz atakuje, jej skoczek broni, więc no tak się wymieniliśmy. Przy czym ja teraz w niektórych wariantach chcę atakować linię B. I tak zagrałem, że chciałem wjechać na tą linię B. I nie doliczyłem, bo zagrałem wieża, wieża z A na E osiem, które tak czułem, że to może działać, tylko że kompletnie nie mogłem tego, tego doliczyć. I tak sobie liczę, no bo yy, po tym ruchu, jak poszło tak, jakby, jak, jakby poszło tak, liczyłem E cztery. I po E cztery jest koń D dwa, który też liczyłem. Teraz po koń D dwa jest tak, koń D sześć, to, to widziałem wszystko. Wjeżdżam wieżą tutaj, żeby jakoś było też nieprzyjemnie. I teraz tak, liczyłem E trzy. I teraz jest wieża C sześć, król D siedem, to widziałem w głowie i myślałem, nie no, to przewalam tutaj, to tak nie mogę grać. No i się okazuje, że gram tu i w ogóle grozi mat w dwa ruchy. Czy tam w trzy ruchy, bo grozi szach tu, szach tu i mat. I kompletnie tego nie widziałem. Jakbym to widział, to bym tak zagrał. No, myślałem, że po prostu jest źle. Myślałem, że jakiś ten, jakoś po prostu pole B trzy mi ten uciekło z głowy. To liczyłem przez chwilę i w końcu tak nie zagrałem. No i tak zamiast tego zagrałem sobie król F dwa. On mi tutaj ochrzanił, dał mi tutaj pytajnik, pytajnik, wykrzyknik, czyli niedokładność. Zagrała E cztery i to chciałem wyciągnąć, grając król, e, król F dwa. To w ogóle chyba jest najlepszy ruch, ale tak czy inaczej chciałem to wyciągnąć, tego pionka, dlatego że ten pionek czasami może być słabością, taką realną słabością, którą sobie mogę atakować. Plan był taki, żeby tego króla jakoś przerzucić tu. Jak uda mi się to zrobić, to nie muszę bronić tego pionka i czasami po prostu mogę odejść tym skoczkiem i atakować gdzieś tutaj i łączyć to z atakiem tu, albo zbić tu i wejść po linii F. No to było parę rzeczy, które chcę zrobić, bo jak na przykład zbiję, zbiję, mając powiedzmy króla tu albo tu, to ta wieża może iść na F jeden i może atakować też po linii F. Może atakować tak po linii F i może atakować też na F cztery gdzieś tego pionka i, i bić. I właśnie połączyłem te, te dwie idee. Bo zagrałem po tym wieża tutaj na początku. No nie za bardzo może zagrać tutaj, no bo jest yy, bicie tu. I po biciu tu było chyba po prostu bicie tu. Jakoś tak, że po prostu pionka brałem. Zobaczmy, tak. W ogóle podaję, że król D sześć jest. Król D sześć kompletnie nie doceniłem w takim razie. Co jest po król D sześć, jak zagra, zagram tak? Że E cztery. O kurde, i wyrabia się z wszystkim. Czy ja tutaj zagrałem sła-, to jest słaby ruch w takim razie to. Lepiej było zagrać w drugą stronę. Tu zagrałem słabo i zagrała w ten sposób i teraz mogę zagrać to, co poszło w partii. Bo po prostu biorę pionka. Jakby zagrała tutaj, to miałbym problem.
Dopiero teraz, to jest moment, w którym się o tym dowiedziałem. Wcześniej nie wiedziałem o tym. A co jest po tym ruchu? Na F trzy, bicie, bicie, bicie i ta końcówka jest remisowa. Kurde, to mógłbym tego nie wygrać. Tu pewnie bym grał jakieś F cztery. Kom mówi, że słaby był A pięć. Znaczy słaby, tam zero zero i dalej gramy. No i teraz rzeczywiście trzeba byłoby tu przechodzić. No tak bym próbował jakoś przez, przez F cztery. Bo to F cztery czasami chciałem grać w niektórych pozycjach, ale tu chciałem jeszcze tego pionka zaatakować, a król D sześć rzeczywiście fajny ruch. No, ja, ja liczyłem król D siedem, król D sześć w ogóle nie liczyłem. Bo w tym, tak jak poszło w partii, to ona teraz nie może zbić dwa razy tu, bo wtedy przegrywa. Jakby król stał tutaj, to może, bo po król E trzy jest... No nic, czasami trzeba mieć trochę szczęścia. Zagrała tak i teraz zagrałem król F dwa z planem oczywistym. Chcę w którymś momencie wejść tu wieżą i chcę jeszcze przerzucić króla tutaj, żeby te, ten pionek był broniony. Przy czym komp mi tutaj ochrzania, bo mówi, że trzeba zagrać wieża F jeden albo wieża F dwa, że już zajęcie linii jest ważniejsze. Nie wiem, pewnie trzeba było tak zrobić, bo ja zagrałem tak, po prostu da, dałem szansę przejść gdzieś tam na, chyba na E pięć z tego, co komp podaje. I teraz wieża F pięć jest, taki fajny ruch. To tego nie widziałem. Kompletnie tego ruchu nie widziałem, żeby w ten sposób przejść. Po prostu myślałem, że sobie za chwilę przejdę i tak na tą linię F. Bo jak zagram te, teraz tutaj po wieża E pięć, teraz oczywiście jest wieża F sześć. Już wchodzę tu i jest wygrana, bo jak tak, to nawet nie wiem, czy nie mogę tego zbić. Tak, mogę po prostu zbić tu i tu. I kompletnie wygrana, bo po prostu miażdżę. No to w jakiś sposób zawsze wygram. Koń E sześć jeszcze grozi z jakimś wzięciem wieży. Więc no. Nie widziałem wieża E pięć, także tu się mogło znowu posypać. Zamiast tego poszło w partii, zamiast tego wieża E pięć koń na D sześć, król sobie poszedł tu, wisi pionek, więc teraz po prostu obroniła z powrotem, no i teraz już zagrałem wieżę F jeden. No i teraz tak, chcę grać tu i chcę grać tu. To jest taki, taka moja najprostsza groźba, dlatego przeciwniczka zagrała wieża D osiem. Zagrałem teraz tutaj. Zagrała wieża D sześć, żeby się obronić, no i teraz, jak mówiłem, wieża może też atakować tego pionka. Więc po prostu zaatakowałem z tej strony. I to jest pozycja obiektywnie według kompa wygrana. I tu powinienem, żeby to ładnie wygrać, zagrać w tym momencie wieża bije E trzy. Tutaj. Żeby po biciu, biciu mieć wieżę gdzieś tutaj, która sobie ładnie wchodzi. A ja zagrałem tu słaby ruch. Miałem dużo czasu i zamiast pomyśleć jakoś dłużej, to zagrałem w miarę od ręki, zagrałem wieża F sześć. Po prostu myślałem, że wszystko wygrywa. Tu nie jestem przekonany, czy to jest tak, tak łatwa wygrana, bo jest tak, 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 A cztery i teraz według mnie przeciwniczka powinna po prostu czekać. Komp podaje H pięć, żeby pole G cztery jeszcze wziąć po, pod kontrolę. To może być, może być fajny ruch. I jak teraz to zbiję, przyznam, że nie wiem, czy to jest wygrana. No kurczę, to może być wygrana, a może nie być. Raczej powinna być.
Wydawało mi się, że, że raczej wygram tę pozycję, ale no nie, już trzy pokazuje komp, więc pewnie to jest wygrana. trzy i jeden. Dobra, więc załóżmy, że jest wygrana. Uznałem, że to wygram. Mam pionka więcej, jakoś, jakoś bym to wychodził. Tak, takie było moje podejście. Ale nie widziałem do końca jak. Nie widziałem, w jaki sposób to, to przebić. Czy, czy to jest obiektywna wygrana, to wam teraz nie powiem. To za, za dużo analiz by było, a trzeba trochę odpocząć jeszcze przed, przed tym, przed kolejną partią. Także tak mogło stanąć. To przeciwniczka mogła to ustawić, bo za bardzo nie mogłem przed tym uciec. Zamiast tego zagrała wieża na, na F siedem, no i tu mniej więcej już wszystko poszło w miarę prosto. Po prostu wjechałem, tu zagrałem jeszcze sprytny ruch wieża B sześć, żeby zyskać tempo, bo jakbym zagrał tak, to jakby tracę jedno tempo. Nie ma sensu tracić tempa, lepiej zagrać tu i z szachem zagrać na, na C sześć. Tu się wszystko wymieniło. No i teraz wyścigi. No przy, ja przy tych wyścigach mam ze trzy tempa więcej, bo już pionki są wysoko, król jeszcze im pomaga. Teraz jeszcze sprytny szach, nie może iść do przodu, bo mat. A jak idzie tutaj, to po prostu dojeżdżam pionkami. No i tu jeszcze przeciwniczka da mi jednego szacha i się poddała. Także no partia w miarę okej. Może trochę z debiutu wyszedłem na nie tak jak chciałem. Ale no co zrobić, no. Zaskoczyła mnie tym C pięć E sześć, nie chciałem grać głównych linii, to sobie zagrałem takie. Jest zwycięstwo. No i widzimy się w, nas w następnej partii pewnie, po następnej partii. Ja się z wami żegnam, dziękuję za obecność, no i idę odpocząć, bo jestem padnięty, jest tak gorąco na tej sali gry. No nie da, w bluzie się nie da siedzieć, trzeba siedzieć w koszulce, niestety. W zimie, wiecie, jest takie powietrze, takie... Jestem bardzo zmęczony po partii, ja grałem tylko jakieś cztery godziny, a w pierwszej partii nie grałem, no bo sami wiecie. Trzymajcie się i do jutra. Hej.